Witam Was serdecznie wieczorkiem. Wczoraj byłam na paznokciach. Taki kolorek. Pogoda dzisiaj bardzo ładna, więc byłam na spacerku. A wczoraj odebrałam taką maskę mus z kwasami i glinką na gładką cerę. Nie tylko na gładką cerę, bo pomaga też na krosty. Właśnie testuję od wczoraj. Zamówiłam u Karoliny z kanału Stylizacje T V. Jak się nałoży, to jest taki fajny chłodek do każdego typu cery ze skłonnościami, skłonnością do niedoskonałości, niezależnie od wieku. Nakłada się jeden raz do dwóch razy w tygodniu na pięć do dziesięciu minut, a później się zmywa ciepłą wodą. Na razie efekt jest bardzo fajny. Zobaczymy, jak będzie dalej. Gratuluję oczywiście Karolinie takiego produktu z firmą Uzdrowisko. Na paznokciach byłam wczoraj. Miłego wieczorku Wam życzę i pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście herbatka owocowa, wafelki. No i jakiś filmik sobie zaraz puszczę, ponieważ mąż w pracy. Buziaczki, pa! Dziękuję za oglądanie.